Cześć, witam was z tej strony Kuper, a to jest Fabuła Show oraz następny odcinek z God of War'a. Yy, dawno nie było odcinków ze względu na to, że zachorowałem, można to jeszcze słychać po moim głosie aktualnie. Yy, miałem jakieś tam, no, przeziębienie po prostu. Nic wielkiego. Aktualnie tam już powoli się czuję coraz lepiej, dlatego stwierdziłem, że już mogę nagrać odcinek. Więc no. Dobra, tutaj musimy... No zaraz. Bo tam wtedy się tamto nie otworzyło? Nie. Nie, to trzeba. Dobra.
Udało ci się!
No dobra, czyli tak, idziemy dalej.
Ci wszyscy umarli. Tam jest bezpiecznie?
A myślisz, że tu jest?
Zobaczymy w ogóle, dokąd dotrzemy z Atreusem w tym odcinku. O, widzę, że coś znaleźliśmy. Miękka stal z... Nie przeczytam dalej, nie rozumiem. Za długie, trudne słowo.
O! Co tak śmierdzi?
Teraz! Czy to sługi Hel? Są nietknięci. Spójrz! Niech ktoś rozpali ogień! Sigmund, twoje noże! Tyle dni bez kawałka mięsa.
Mięsa? Chodzi o nas?
Stań za mną.
A co jeśli zmienią się jak inni? Musimy utrzymać ich przy życiu. Obdzierać z mięsa. Kawałek po kawałku.
Zajmę się nimi, chłopcze.
Dobra, atakujemy ich od razu.
To tylko jeden człowiek.
Dobra.
Zabił Gunther!
Ale oni byli słabi. Chyba że ich jest więcej. Aha, czyli jakby nie mogę się wspomagać Kratosem. Okej. Pogromca cieni, tutaj coś. Aha. Ała, oberwałem drugi raz.
Ojcze, pomóż!
Atreusie! A!
Ohoho. Idziemy, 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 biegniemy.
Chłopcze!
Bierz go, no, kółko. Nie płacz, młody. To on chciał cię zabić, więc ty go zabiłeś. Spokojnie.
Odetnij się od tego. Chodź. Czeka nas długa droga.
No i fajnie. I jeszcze mrożonki przyszły, kurde. No kurde.
Zaczekaj tu.
Trzymaj nożyk i nie zawahaj się go użyć.
Sam się tym zajmę.
A nie, zapomniałem, że ich się nie da. To są mrożonki. Dawaj, lejemy mrożonki. Dobrze. I cyk. I następnych, cyk. Dalej lejemy. Dobra. I następny rozwalony. Proszę bardzo. I cyk. Dawać się, lać, kurde. <coughs> No, słyszycie, mam jeszcze lekki kaszel. Taki delikatny. Ale przechodzi.
Wrócili. O, oni wrócili.
Już po wszystkim.
Chcę stąd iść.
<coughs>
Więc pozbieraj się. Musimy znaleźć wyjście.
Dobra, czyli teraz tak, musimy...
Tamten łańcuch.
A, dobra. Gdzie jesteś? Atreus? Tutaj. No. Będę musiał cię podsadzić, nie?
Tutaj.
Czy gdzie? Czy tutaj cię...
Zawsze jest jakieś wyjście.
Czekaj. Zaraz. No, prawdopodobnie cię podsadzić, ale no, czemu mi nic nie pokazuje? Tu? O, tu.
Idź opuścić łańcuch.
Okej.
No idź, młody, idź, idź.
Atreusie, łańcuch.
A tak, łańcuch.
No idź, Atreusie.
Zadręczasz się, chłopcze. Zrozum. On by cię zabił.
Wiem, musiałem to zrobić, wiem, ale...
Więc wracamy do domu.
Co?
Tak łatwo się poddać. Na samym początku.
Nie! Nie poddaję się! Dam radę. Muszę tylko... Muszę złapać oddech. Wchodź na górę. Jestem gotów.
Dobra, wbijamy na górę. Cyk, cyk. Coś tu ciekawego jest? Chyba nic. Dobra, z tamtej też nic. W sumie można rozwalać te, te, bo zawsze coś może wypaść z tych puszek, o właśnie, jak na przykład srebro, które się później będzie przydawać. Mm, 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 mm. Idziemy tędy, Atreus na plecy.
Posłuchaj mnie. Wojownik musi się wyzbyć emocji, jeśli ma być skuteczny. Przed nami mordercza przeprawa. Nie dla chłopców. Musisz być wojownikiem.
Rozumiem.
Okej. O! Kogo tam słychać? Kogo tam słychać? Zaraz się dowiemy. Czy to można zniszczyć? Tak. A to? I to? Też nie. Dobra. Ale tutaj mamy coś. Co sobie weźmiemy. Widzę, że nie mogę biegać sprintem. No dobra, więc idziemy.
Nie mogę zmusić tej szkapy, żeby przeszła przez most. Hm.
Boi się czegoś w tamtych drzewach.
Że co, proszę?
Ojcze, rzuć toporem w te drzewa po drugiej stronie. O te tam, z białą korą.
To się mówi sosna, nie?
Zaufaj mi w końcu. Proszę.
Miałeś rację.
No, mądraliński z ciebie chłopak. Jesteś chłopcem, prawda? Ja!
Ma jakieś imię?
Nie wiem. Nigdy nie zapytała mnie o moje, więc ja nie pytałem o je.
Oj, oj. Muszę zrobić cięcie.
Ja! Mm.
Jak się zwiesz?
Przepraszam za cięcie.
Brok.
Vera Logan.
Ale dzwonią do mnie wtedy, kiedy nagrywam akurat.
Hmm. Ej, pewnie mi nie uwierzysz, ale ten twój topór, to ja go zrobiłem. Razem z bratem. Jedno z naszych dzieł. Więc nie pozwól się do niego dotykać nikomu poza nami. Ja! Musisz się z nim obchodzić, inaczej długo ci nie posłuży. Mogę go dla ciebie wzmocnić, choćby zaraz, jeśli chcesz, sukinsynu. To co ty na to? Ha!
Masz rację. Nie wierzę ci. Chodź, chłopcze.
Pod rękojeścią jest runa w kształcie widelca. A, Digrbikia Dumbr Bakraus. To był nasz znak, mój brata, zanim się rozeszliśmy.
Ty, rzeczywiście.
Mam przy sobie jego połowę, widzisz? To jak, chcesz, żebym go ulepszył, czy nie?
Dobrze. Oczekuję wzmocnienia.
Hmm.
A gdzie druga połowa znaku?
Mają mój przygłupi brat. Ale to ja mam cały talent. Spójrzcie. Jasne, sklep otwarty.
Okej, czyli, czyli można ulepszyć albo lewiatan, albo... Aha, nie, musimy lewiatan ulepszyć, z tego co widzę. Nie, topór jednak. Ulepszenie ukończone. Okej, czyli ulepszyliśmy topór. No dobrze. Mamy już ulepszony topór. Więc... No kurde, ile tego tam? Aha, i możemy sobie kupić chyba. Mhm. Siła dwanaście, obrona. Kto to wolę do obrony, więc sobie weźmiemy to.
Mój uśmiech odstraszy pewnie większość wrogów, ale po co ryzykować?
Mi się wydaje, że odcinek będzie krótki, bo niestety do mnie zadzwonili i mam pewną sprawę.
Czego potrzebujesz? Namyśliłeś się?
Niestety YouTube to nie wszystko. Więc no. Szpona mu ulepszę. Cyk.
Pilnuj tego dryblasa, co?
Odcinek trochę krótszy, zresztą jestem chory.
To co będzie?
Więc no. Więc to wszystko.
Nie chcę nic mówić, ale nasi przyjaciele z drzewa wrócili po dokładkę.
Dobra, mamy mapę.
Dalej, sprawdź topór w akcji!
I, i teraz tak, zanim sprawdzę topór w, w akcji, to zrobię to po prostu w następnym odcinku. Więc tak, do usłyszenia, do zobaczenia. Cześć i nie obraźcie się za krótki odcinek.